Hej, witam Was na moim kanale, jestem Marcelka, a dzisiaj na CSGOSkins będziemy sobie robili bitewki. Jakie bitewki? No, planuję sobie zrobić 3 bitewki w sumie za około tysiaczka. Mamy 3 tysiaczki do wydania, także 3 bitewki dzisiaj będziemy sobie robić, bo w sumie to najbardziej chyba je lubicie i najbardziej lubię je ja robić też. Także zanim jeszcze przejdziemy, z moim kodem Marcelka macie 10% do depozytu i darmowe 2 zł 10 groszy na start, a jak już wpłacacie z moim kodem, to pamiętajcie o tym, że macie konkursy i powyżej 8,40 jak wpłacacie, możecie sobie skinka zgarnąć, także wpłacajcie i zgarniajcie sobie skinki. Standardowo zostawcie łapkę, suba i komentarz. Dzisiaj do wygrania będziecie mieli P250 Asimov za około 2 dyszki, a na ekranie teraz wyświetla Wam się zwycięzca z poprzedniego odcinka. Dobra, także zrobiłam sobie bitewkę z tych nowiutkich skrzynek, które w sumie mamy tutaj. Także co? One są wszystkie w ogóle na buście. Także zobaczymy, jak to w ogóle pójdzie. Te są na buście, te nie. <laughs> Ale dobra, zobaczymy. Po prostu zrobiłam tak, żeby było to około tego tysiaczka, jest 1001 zł. Na trybie standardowym dwie osóbki. Także zrobimy sobie bitewkę z boostami, zobaczymy, jak to pójdzie. Pewnie będziemy musieli grać z botem, ale to nic takiego, także wybieram sobie bocika. No i co? Zobaczymy, co fajnego z tych skrzyneczek nam tutaj siądzie, albo nie siądzie, ale miejmy nadzieję, że siądzie. Także co? Umak za 4 stówki, no dla przeciwnika czwóreczkę za prawie 7. No trochę boli, trochę boli ta przegrana już na samym początku. Ale tu się wszystko jeszcze może zmienić, także M4 dla nas za 4 dyszki, CZ za 50 dla przeciwnika bota. CZ dla nas za 55 zł. Uspik za dyszkę, M5 za 7 dla przeciwnika. No i niestety AWP Duality droższa niż pistolki. Kurde, no chyba niestety nie uda nam się tej bitewki wygrać. Chociaż kurde, jeszcze jest 13 skrzynek, to co ja gadam? Ja już się przejmuję, że po prostu <laughs> nam nie wyszło. A jeszcze tak naprawdę, jeszcze możemy tego bota dogonić, nie? 10 skrzynek to jest jednak jeszcze dużo. No, chociaż bot ma 400 prawie przewagi, nie? To trochę boli też. To trochę boli. Także co? No zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Jak na razie jest jednak ta przepaść dosyć spora.
No 16 zł akacz dla przeciwnika, dla nas skinek za nawet nie złotówkę. Także <laughs> no niestety to jest ta przepaść. Trzeba było wziąć underdoga, ale to jest tak po prostu często, że no nie ma się tego farta, a czasem się go ma. Także no 4 skrzynki do końca zostały. I co? No chyba już niestety nie nadgonimy. No jak widać, bot sobie zrobił profit z tej skrzynki. <laughs> On sobie zrobił profit, także fajnie, my niestety niezbyt, no bo przewaliliśmy tu w sumie teraz tysiaka. <laughs> Także no co, jak widać te skrzyneczki nowe nam dzisiaj się nie poszczęściły. Wyszła troszkę lipa. Dlatego może zrobimy sobie bitewkę z jakichś innych skrzyneczek, niekoniecznie z tych nowych, także ja zaraz coś skleję i do Was wrócę. Dobra, mamy 10 skrzyneczek, one są już trochę takie droższe. Od tutaj 6 dyszek do 160 nawet, także mamy 10 droższych skrzynek, takich fajniejszych. Zrobimy sobie, myślę, że też na standardowym. Zobaczymy, jak nam pójdzie znowu na tym standardzie. No i co, myślę, że nie ma co przedłużać, też zaczynamy sobie bitewkę. Fajnie, jakby w końcu gracz do nas dołączył, a nie z botem znowu się bić o to. Może z tych takich troszkę droższych skrzynek nam się poszczęści bardziej niż z tych poprzednich. One były chyba tam bardziej cenowo średnio małe. Także mamy fajnie, bo mamy gracza i zobaczymy, co nam tu dropnie. No, troszkę przewagi jak na razie dla kolegi. Zobaczymy, co będzie dalej. No jest w miarę jeszcze wyrównany, jest dyszka różnicy. Zobaczymy, jak tam będzie. No teraz to już nie, <laughs> teraz to już nie jest dyszka przewagi. Także no niestety chyba znowu się nie uda. Ale dobra, mamy jeszcze 6 skrzyneczek. Do końca fajna M4 dla przeciwnika, dla nas niestety M4 za nawet nie złotówę. Nawet fajną naklejkę dropnął, nie? Za 120 zł. To jest w ogóle hit. Nie chce mi się tego komentować. <laughs> Po prostu to jest jakieś dzisiejsze nieszczęście nasze. Fajny akacz za 50 zł, no ale niestety nie nadrobi on nam. Uuu, AWP za 170, ale on trafił za 410 AWP, no to i tak jest, jesteśmy... No jak widać w ogóle też profil zrobił sobie niezły, bo z 1000 zrobił prawie 2. My niestety nie. <laughs> No i co, dobra, przejdę sobie, zrobię sobie trzecią, ostatnią za te 1200 bitewkę i wrócę do Was i módlmy się, żeby ta trzecia dzisiaj oddała nam wszystko. No dobra, generalnie stworzyliśmy sobie taką bitewkę, tutaj mamy skrzyneczkę na buście, także zobaczymy, niech się dzieje, co się dzieje. Mam nadzieję, że tym razem się nam uda. I znowu mamy tego samego gracza. Jak znowu mnie owali, po prostu to się tak zdenerwuję, <laughs> że po prostu nie. O, i mamy fajnie, jest 317 zł, on ma stówkę, także oby tak zostało już do końca. No i znowu go orąbaliśmy, jest dobrze jak na razie, mi się to podoba. Nie ma wygrywania cały czas, panie kolego. Ja tak nie może być, <laughs> mamy już 800 zł z 1200. Także no powoli idzie do góry. Dwie skrzyneczki zostały, mamy przewagę dosyć sporą, mam nadzieję, że tak zostanie. Ostatnia skrzynka, błagam, błagam, chociaż już przegramy, ale niech w to wygramy. Jest okej, dobra, wygraliśmy, mamy w sumie 1700 z 1200, więc jednak ten akacz ostatni, który nam wypadł, w ogóle nam mega oddał, więc jednak dobra, jest wygrana. Powiedziałam dobrze, że tym razem jak nie walniemy underdoga, to jednak wygramy. Także dobra, jednak ostatnia bitewka oddała, te ostatnie skrzynki fajnie nam oddały. Fajnie w ogóle się dają mi te skrzynki, kurde, na buście, tak szczerze, bo z tym boostem zawsze mi jakoś to fajnie siada i fajnie zawsze wygrywam. Także może po prostu trzeba grać na buście i wtedy będzie lepiej. W sumie to mamy jeszcze te punkty. Tutaj moglibyśmy sobie wymienić to na jakąś broń. Tak teraz sobie pomyślałam na sam koniec odcineczka. No i za moje punkciki skinek za 200 zł jest generalnie fajnie. Pamiętajcie wymieniać sobie te punkty. Jeżeli otwieracie skrzyneczki, to wpadają Wam te punkciki, wymieniajcie sobie je na bronie i to zawsze jest fajny dodatek. Powiem tak, z trzech mamy dwa, nie jest najgorzej, mogłoby być gorzej. Fajna ta ostatnia bitewka nam siadła. Będziemy sobie na pewno robili więcej takich bitewek na buście, bo mega mi się podobają. A więc co, zostawcie łapkę, suba i komentarz, żeby być na bieżąco i żeby wygrać tego skinka P20 Asiimov, o którym Wam wcześniej mówiłam. No i wpłacajcie z moim kodem Marcelka, nie? I widzimy się w następnym odcinku. Siemanko.